Cyklon nadciąga, Polska przygotowuje się na ekstremalne zjawiska pogodowe. W najbliższych dniach Polska znajdzie się pod wpływem intensywnego cyklonu, który przyniesie dynamiczne zmiany pogody. Meteorolodzy ostrzegają przed śnieżycami, ulewami i silnymi wiatrami, które mogą osiągnąć prędkość do 100 km na godzinę. To efekt działania frontu okluzji, który przesuwa się z zachodu na wschód kraju. Zimowe warunki atmosferyczne najmocniej odczują mieszkańcy południowej i wschodniej Polski. Prognozowane są intensywne opady śniegu, które miejscami mogą doprowadzić do powstania pokrywy o grubości 20 do 30 cm. Na terenach podgórskich, takich jak Podhale czy Beskidy, śnieżyce będą jeszcze silniejsze, co znacznie utrudni warunki na drogach. Silny wiatr, który towarzyszy cyklonowi, może powodować zawieje i zamiecie śnieżne, szczególnie na otwartych przestrzeniach. W niektórych rejonach widoczność może spaść do kilku metrów, co stanowi poważne zagrożenie dla kierowców. Mieszkańcy zachodnich regionów kraju powinni przygotować się na intensywne opady deszczu. Lokalnie może spaść nawet 40 mm wody, co zwiększa ryzyko podtopień i utrudnień komunikacyjnych. Silny wiatr na wybrzeżu Bałtyku może dodatkowo przyczynić się do wysokich fal i niebezpiecznych warunków na morzu. W obliczu nadchodzącego cyklonu eksperci zalecają śledzenie aktualnych komunikatów pogodowych i ostrzeżeń wydawanych przez lokalne służby. Warto zadbać o odpowiednie zabezpieczenie budynków, sprawdzić stan rynien i usunąć luźne przedmioty z balkonów i ogrodów. Kierowcy powinni pamiętać o wyposażeniu samochodów w zimowe opony i zachowaniu ostrożności na drogach. Cyklon utrzyma się nad Polską przez najbliższe 48 godzin, po czym osłabnie, ustępując miejsca spokojniejszym warunkom atmosferycznym. Niemniej jednak meteorolodzy ostrzegają, że sezon zimowy dopiero się rozpoczyna i kolejne dynamiczne zjawiska pogodowe mogą wystąpić w najbliższych tygodniach.